Dzisiaj wyjątkowo, ponieważ w Albanii oni są... To ja się... A, gorąco, kurde. To ja się z wami przywitam spod prysznica. Witam serdecznie. Jestem tuż po bieganiu, ale nie to chciałem pokazać. Chciałem wam pokazać te materace. One są tak grube. Poczekajcie. Normalnie szok. Pokażę wam. To jest dostawka, ale nie wiem po co. Tak mniej więcej wygląda to za dnia. Tam w góry. Tam biegam. Wzdłuż tego morza. O, właśnie jestem po bieganiu. No i tam w te góry. W te góry będzie trzeba pójść. I na tą plażyczkę. Biega się dobrze. A ludzi jest sporawo. Ale nikt tu nie biega. W ogóle zaczynam się uczyć tego albańskiego rytmu. No i Albańczycy są specyficzni. Chodzi o to, że tak naprawdę wszystko mają w dupie. O, tak wygląda mniej więcej plaża. Tu Lulcia się opala. To tak wygląda. Tak hotel. Ten Blue Fafa. To jest drugi. A tam morze. O, plaża w tą stronę, tak. Dzisiaj za chmurką jest. To dobrze. Nie pali tak. O, i tak. No, i do wody. Ale mam tą maskę do nurkowania, ale tu jest przejrzystość kiepska. A w Grecji wszystkie ryby było widać, nie, Lulciu?
Tak, troszkę tu jest tak
<laughs>
mniej ekskluzywnie.
Albańsko.
Tak, albańsko.
Piwko Stella.
O Jezu, bolą oczy, jak się zdejmuje.
No to se wybrała Matylda. Daj. <laughs> Dobra, dobra już. Pokaż, Luć, co masz. Podobnie do mnie sobie pobrać.
Wziąłem bardzo dużo jedzenia, bo jestem głodna.
Ja też jestem głodna, się burczy w brzuszku.
Steka. Nikolcia wzięła steka.
Burnejka.
<laughs> Poczekaj, popatrzę tu.
Stejka.
Co się stało?
Ej, patrzcie! Patrzcie! Patrzcie się.
Ej!
Oj!
Kibel jest obsrany.
Zrób mi zdjęcie potem.
Tylko nakręcę, jak ten hotel wygląda z przodu. O tak. Możesz zdjęcie, fotę tu chcesz? Czekaj.
Kobieta.
Tak.
Ja zrobiłam to
O, ten hotelu pilnuje. Strażnik. <laughs> A to jakaś bogini słońca. Też hotelu pilnuje.
Pinakiem.
A tam w oddali, gdzie ta góra, jest miasto Durres. Tam jest właśnie Durres i tam musimy pojechać któregoś dnia. A tak mniej więcej wygląda ta Albania. Deptaczkiem, bo to jest podwójne nagranie, widzisz, Lula?
O, widzę.
No. O, i deptaczkiem pokażemy im mniej więcej, tylko że deszcz ma padać.
Ale chyba przyjdzie bokiem. <laughs>
Ale to dobrze, że jest taka pogoda, bo No przyjemnie jest, bo tak jest za gorąco, jak te słońce wychodzi.
To przyjemnie.
I deptaczek mniej więcej tak wygląda. Ludzie sobie siedzą.
Ogólnie Albania bardzo biedny kraj.
No biedni, bardzo doświadczony kraj. Mieli dyktatora i ich wybijał. Mordował własny naród. O, możecie poczytać sobie o tym. Taki psychopata. <laughs> Poczekaj, pokażę im w drugą stronę, jak to wygląda. O, te morze dobrze. Nie morze, tylko to niebo dobrze wygląda. O. Mordował tutaj w Albanii całe rodziny. Więzili ich. Bunkry są, bunkry wam pokażę. Musieliśmy ogarnąć zakupy i dobra wiadomość, można płacić kartą. Zapłaciliśmy kartą i to są leje. Nie wiem, ile to jest, 70 zł. A tutaj będzie pozostałości bunkrów. Takie bunkry są. Właśnie o tym, o czym wam mówiłem. Ten dyktator.
Miał świra i wszędzie w Albanii są bunkry. Tak się bał o swoje życie.
Kamykami wyłożone.
Tak. Ale najważniejsze to, że tą kartą można płacić. To jest najważniejsze.
Na wycieczkę mówisz, że
O, bankomaty też są. A to jest Grand Blue Fafa. Ten właśnie nasz hotel. A muzyka leci stamtąd i ściąga. No. Te wszystkie muzyczki to lecą tu oryginalnie, ja ich nie podkładam. Czekaj. O. To jakiś shit jest, shit, bimber, a tu Lulcia ma coś dobrego.
Fafa Pool.
Fafa pul. <laughs> A to jest nie wiadomo co pul. <laughs> Nie wiadomo co.
To żygi pool.
Poczekaj. Ta.
<laughs>
Nagram Nikolę. Jak tam, Nikola?
Fajnie.
Dobrze jest?
Tak.
Ty, ale ty chyba musisz trochę odpocząć, co?
Czemu?
No taka jakaś chyba zmęczona jesteś.
Patrzcie, skaczę, skaczę, skaczę.
No.
Czekajcie.
No.
Spróbuję skoczyć.
No, skocz.
Czekajcie. Ale ja
No, tylko nie ochlap, no. No dawaj.